Cześć, nazywam się Felek.
Cześć! I Franek. Dzisiaj zapraszamy Was do oglądania naszego nowego kanału. Odpowiedzi na pytania dzieci.
Odpowiedzi na pytania dzieci.
Nasz kanał powstał dlatego, że ciągle rodzicom zadajemy trudne pytania. Zawsze wspólnie nie szukamy na nie odpowiedzi. Dlatego pomyśleliśmy, że byłoby fajnie, gdyby robiliśmy to wspólnie z Wami.
W pierwszym odcinku dowiemy się, kto stworzył kostkę Rubika.
Wynalazcą kostki jest Erno Rubik, który po raz pierwszy kostkę składał przez miesiąc.
Kostkę wymyślił w 1974 roku, a w Polsce można było kupić w 1980 roku.
Zapraszamy Was do następnych odcinków.
Prosimy o kciuki i subskrypcje.
Franek, cześć!
I Felek. Cześć.